Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj dla odmiany otworzymy sobie najnowszego Chillboxa i pierwszym produktem będzie delikatny peeling do twarzy za 79 zł od marki Polliorganics i jest to marka kosmetyków naturalnych, antysmogowych. Drugim produktem także od tej samej firmy jest taki mały, nawilżająco ochronny krem do twarzy i podana cena to 109 zł za 50 ml, my mamy zaledwie 5. Trzecim produktem jest nawilżający krem pod oczy Werbena z kawą i jego cena to 40 zł bez <laughs> jednego grosza. Czwartym produktem jest żel pod prysznic od Dove za 19 zł i mi trafiła się ta opcja z eukaliptusem. Kolejnym produktem, którego jestem bardzo ciekawa, to perfumy od firmy Ambra za 14 zł za 35 ml. I tutaj widzę, że będzie to połączenie jaśminu z mocną kawą, też pojawi się wanilia i paczula. Następnym produktem były biszkopty, bardzo smaczne, jednak po otwarciu bardzo szybko znikły. Moi domownicy szybko pomogli mi się ich pozbyć. A dodatkowym produktem za prawie 10 zł są takie fajne foremki na lody. I tutaj też właśnie te biszkopty były zalecane jako taki dodatek do właśnie tych lodów, które sami sobie możemy według podanego przepisu stworzyć. Kolejnym produktem będzie maseczka za 9,99. Jest to taka maseczka na bazie, <clears throat> maseczka w płachcie. I tutaj myślę, że jeśli chodzi o składniki, to jest to maseczka na bazie wody morskiej oraz ekstraktu z <clears throat> mandarynki. Następnym produktem za tutaj nie podana jest akurat cena, więc jest to maseczka od Dermaglin. Jest to maseczka na bazie zielonej glinki.
I przedostatnim już, w sumie już ostatnim produktem była do wyboru książka. Można było sobie wybrać kryminał, romans, obyczaj, przygodową książkę bądź fantastykę. Ja w tym miesiącu wybrałam fantastykę. Wiem, że chyba jakiś był problem z tą fantastyką, więc ja poprosiłam o wysyłkę książki z poprzedniego miesiąca. I trafiła mi się książka Wrota, część pierwsza. I powiem Wam, że już sobie powoli zaczęłam tą książkę czytać i całkiem fajnie się zapowiada. Box kosztował mnie chyba troszkę ponad 100 zł z wysyłką i myślę, że troszkę bardziej mi się podoba niż te wszystkie poprzednie Funday Boxy, ponieważ mamy tutaj krem pod oczy, ochronny krem do twarzy, taką małą próbeczkę, peeling do twarzy, żel, te foremki, coś do przekąszenia, maseczki, no i książka, która myślę, że całkiem fajnie się zapowiada. Ja już się z Wami żegnam, życzę Wam miłego wieczoru i zapraszam do kolejnych filmów. Pa, pa!